Ahoj! Dzisiaj przedstawię się wam sam w sobie famuzielik ze swoim statkiem, który kupiłem sobie statek, no. I on się nazywa Pan Pulcio. Pokażę wam go, ale pierw wam pokażę to, że jestem na Crook's Hollow, gdzie 3 lata temu coś ponoć się stało i chciałem dzisiaj to sprawdzić. Nie wiem, że to nie działa, ale sprawdzimy. Dobra. Wiem, że to jest głupie, co ja robię, ale to i tak nie działa, ale no. Pan Pulcio. I on tak wygląda, tu jest czaszka jakaś ten. Tu są moi przyjacielscy przyjaciele. Tu jest mapa prowadząca do Sea of Thieves. Czy ona coś robi? Podaj błyskotkę, bla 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 bla. Nieważne. Tu jest oda do akademii, tu jest łóżko, tu jest ster, tu są coś jego oda, oda do akademii. Tu jakieś kwiatki, coś takiego. No i chciałem tylko pokazać dzisiaj właśnie tą misję, będziemy ją robić i będziemy szukać właśnie czegoś podejrzanego na tej wyspie. Bo ostatnio mówiłem, że ta wyspa jest jakaś taka, no, jakaś taka dziwna, nie? Ponoć, że coś tu się dzieje na niej. Także dobra, <clears throat> mamy jakąś zagadkę. Ja już tu byłem szybciej, nie? Ja już tu stałem, aby to rozpocząć, bo pokonam tu kapitana i ten, no, i mam tą mapę. <clears throat> Dobra. O, pan Pulcio osiąga klasę kamienia milowego w dni na morzu. Odczytasz tę mapę, to wskazówkę zdobędziesz, jeśli tylko do małej kamiennej paszczy w zatoce przybędziesz. To było... Czekaj, gdzieś tu. Właśnie, gdy wy coś zauważycie, to mi napiszcie, okej? Gdy coś zauważycie, bo ja się też bardziej skupię na tej misji, nie? Kurde, czekaj, gdzie to jest? Odczytasz tę mapę, to wskazówkę zdobędziesz, jeśli tylko do małej kamiennej puszczy w zatoce. Aha, w zatoce, nie na plaży. Małej kamiennej paszczy, ja chyba wiem, gdzie to jest. To jest tu gdzieś? Poczekaj. To jest... Poczekajcie, moi drodzy. Nie wiadomo kto. O, to jest ten. Tu można aktywować ten skarbiec. Czekaj. Kurde, no gdzie jest ta mała kamienna twarz? W ogóle ja nie kojarzę czegoś takiego ogólnie. Przy zatoce jakiejś. Zatoka to chyba jezioro chodzi. Czekaj, chciałem właśnie tę misję właśnie pokazać, bo ja nigdy nie wiem właśnie o co chodzi z tą misją na Crook's Hollow, nie? Ja nigdy nie wiem też, bo zawsze właśnie z tą kamienną paszczą właśnie. O to właśnie mi najbardziej chodzi, bo ja nie wiem, o co z tym chodzi w ogóle z tą paszczą jakąś. Tego dobra. Czekaj. Małej kamiennej paszczy w zatoce. Ała, wąż mnie uderzył. W sensie upluł. Oj, upluł, Jezu, co ja gadam. No, opluł właśnie. Dobra. Jem coś, czekaj. I, jest coś? Nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma. Dobra. Mam też inne misje, ale ich już mi się nie chce robić, chciałam tylko to pokazać. Może ktoś wie, o co w tym chodzi dokładnie, chyba że ja to dzisiaj zgadnę. I też właśnie patrzymy, czy na tej wyspie jest coś nie tak, nie? Dobra, aha. Ale ja mam super, nie? Ja dosłownie mam po prostu cały ekran zawalony. Żyganiem, sraniem, nie wiem czym jeszcze. Dobra, jeszcze raz to robię. Oczytasz tę mapę, to wskazówka... Czekaj. Kamienna paszcza w zatoce. Co to jest?
Mam skarb tutaj też jeden jeszcze. Ale gdzie jest jakaś zatoczka w ogóle, bo ja nie wiem. No zatoka to jest takie jezioro, nie? To chyba chodzi. Mała kamienna paszcza. Czekaj. Pójdę tu. Może tam gdzieś jest. I. Dobra. Tu coś może jest gdzieś. Nie, czekaj, czekaj, gdzie są te kamienie? One gdzieś tu były, tu są te kamienie, dobra. Tego tutaj. Czekaj. Gdzie są te czaszki? Bo to były te czaszki, ja pamiętam. Tam były, dobra. Może tam jest jakaś paszcza, może o to chodzi. I co ja mam przy niej zrobić w ogóle? Czytasz tę mapę. Aha, że mam po prostu ją odczytać, dobra. Może tu gdzieś jakaś w zatoczce. Bo zatoczka to chyba też może być taka jakby plaża, bo to może być taka mini jakby zatoka po prostu. Fuck, co ja robię? Jakaś paszcza. Do małej kamiennej paszczy, to jest z kamienia. O, duchy, super. I, a masz, a masz, a masz. A masz. A masz, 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 a masz gnoju. A masz. Au, trochę mi laguje, super. Dobra. Gdzie jest ta mała kamienna paszcza? Czekaj. Kurde, jaka kamienna paszcza? Ja nienawidzę tych zagadek, nie wiem, po co ja to robię, ale chciałam właśnie też sprawdzić na tym Crook's Hollow, czy coś jest. Raczej nie, ale po prostu tak tu przyszłem i chciałem tą misję właśnie pokazać, bo ja nie kumam nigdy, o co z nią chodzi na Crook's Hollow akurat właśnie. I też właśnie zobaczyłem sobie, wpisałem Crook's Hollow, tą misję i w YouTube mi się pokazało właśnie, że coś tam Crook's Hollow is haunted, coś tam. Bla, bla, bla. Kamienna paszcza. Poczekaj, czy to jest to? Nie, bo to musi taka paszcza jakby z kamienia zrobiona, wyrzeźbiona normalna paszcza to musi być. Czekaj. Tu jest mój statek, tu myśmy zaczynali, to czekaj, to pójdę jeszcze raz, czekaj. Zatoczka. A może ta zatoczka... O, jakiś statek tam jest. Może ta zatoczka jest na górze wyspy? Tak, często jest na górze wyspy, tam gdzie jest trawa, są te... Są, no... To się nazywa... No, zatoczki właśnie. Dobra, tam się świecą jakieś skarby. Dobra, tam się coś świeci. Dobra. Jezus Maria. Gdzie są te potwory? Słyszałem coś. Co mi się wtedy czym spadł? Potwory słyszałem. I serio? Nie wiem. Nieważne. Czekaj. Nie wiem, o co tu chodzi, ale... Znowu jestem tu. Super.
O, tu jest zatoczka. Ej, tam była chyba jakaś twarz, mi się wydaje. Chyba. Tylko ty wiem, wiedział, co to jest zatoczka. To jest takie małe coś, czy to jest jakieś jezioro? To mężczyźni się tylko do małej kamiennej paszczy w zatoce. A zatoka to co to jest? To jest taka długa linia chyba prowadząca, mi się wydaje. Zatoka. Bo zbliża się noc, to jest jeszcze bardziej strasznie na tej wyspie. Gdzie wszystkie wyspy są takie straszne, duże w ciemności. Dobra. Nie ma. Jezus Maria, ja zanudzam tym film, nie? Tym. Dobra, nie wiem, gdzie to jest. Patrzymy, szukamy po tej wyspie może jakichś skarbów. Poczekaj, ja wszystkie tu będę kładł w jedno miejsce. Chyba że... Czekaj. Kurde! Gdzie jest ta obsrana zatoka? Kałem! To nie będzie przeznaczone dla dzieci ten film w 100%. Aha, to. Stop. Halo, pomocy, czy ktoś jest na tej wyspie? Ja chcę pomocy z tą misją. Ehe, ehe. Jezu, ale co to jest zatoka? Boże święty. W zatoce, małej kamiennej paszczy, no. Co to może oznaczać jakby? Ej, a czy zatoka nie była tam na górze wyspy jakoś? Gdzieś tu, o właśnie, o, tu właśnie chciałem iść. Czy ona nie, gdzieś nie jest gdzieś tutaj ta zatoczka? Bo zatoka to jest taka woda, no ja przecież to jest takie... Jezu, wychodzą potwory, słyszę jakieś. Jakby wychodziły. Kurde, nie wiem, o co tu chodzi. Ale ja słyszałam potwory jakieś. Bo ja mam, nie wiem czemu, ja sobie go ściszyłem, bo mi chyba mega hałasuje w bo coś tam sobie ustawiłem w ustawieniach, czy coś tam, że głos coś tam. Teraz już nie pamiętam, bo nie chciało mi się już tego zmieniać, dlatego ściszyłem na maksa, aby tu nie było po prostu słychać tego głośnego hałasu. Nie wiem. Nie wiem, że tu chodzi, czy tam jest jakiś skarb, to pójdę po niego. Ta ładownica. Kurde, gdzie jest to? Gdzie to jest? Kuźwa, gdzie to jest? A w tym czasie mam pomysł, bo zabiję sobie kurczaki.
Dobra. Czekajcie, jakiś dzień? 20. Gdzieś tak właśnie mówili, że 19. Od 19. Ja to się to mój kolega mi mówił taki. Od 19 do 23 dnia ma ponoć być właśnie coś tu się dzieje na tej wyspie. Normalnie to są jakieś ten, normalnie ja testuję. To drugi filmik tej serii, nie? By co? Czy coś tu, ktoś tu jest? Właśnie na tym nagraniu. Czekaj, zobaczymy to. Ten ktoś, ten, no kapitan Falcoro stał tam i na plaży była jakaś zjawa ponoć. Wiesz, jakaś postać. Albo to jakiś bug, albo po prostu to nieprawda i to się już nie zdarzy. Bo jednak to było 3 lata temu, nie? No, bo mamy 2023 ludzie. 2023. Kurde, nic tu nie ma, no. Nie, no to fake jest wtedy. Dobra. Czekaj, wezmę tą skrzynię i idę na statek wtedy pójdę, bo nie wiem, o co chodzi z tą misją i może popłyniemy sobie na tą. A nie, bo ona jest na daleko. No kurde, duchy! Ja pierdzielę. A masz, a masz. Kurde, zaraz padnę, zaraz padnę. No nie, nie, ja nie chcę paść. Bo będę musiał znowu iść po tej wyspie całej. Dobra, szukaj tej skrzyni i idę ją sprzedać. Tu gdzieś była. Tu szłem, na górę, tędy. O, tam jest mój statek. Kurde, wydawało mi się, by coś tam było, nie? Ale dobra, gdzie jest ta skrzynia wtedy? Sorka. Kaszel taki mój. Dobra, mam skrzynię. W końcu. Nie, to ja stąd padnę, muszę iść dołem. Idę na statek. Muszę dzień, do tego pewnie się nic nie stanie, nie? Dlatego no. Ja myślałem, że to już duch, że się zbagował. A to są grzyby jakieś. Jakieś takie trujące chyba. Jezus Maria, gdzie ja jestem? Ja nic nie widzę. Dobra, tędy, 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 he, he, he. Dobra, i... Czekaj, czy ja skoczę? Czekaj, czekaj, czekaj. Ja skoczę? Czy ja nie skoczę? Nie! Padnę! Padłem. Dobra, to resetuję się. I idę na statek i odpływamy stąd. Nudny odcinek. Ale chciałam tylko sprawdzić, czy serio to jest prawdziwe, bo mówili, że to ponoć znowu coś się baguje w 2022. Myślę 2023, Jezus, co ja gadam. Może ten filmik jest jakiś dziwny? O dobra, w końcu. Ale chciałam po prostu sprawdzić, ale nic nie ma, dlatego odpływamy i kończymy ten odcinek. Aha, ja tą skrzynię jeszcze muszę wziąć, ona została na wyspie, dobra. Dobra, też czekaj. Pójdę tu.
Dobra. Patrzę, czy nic nie ma, na serio. Nic nie ma. Dobra. Czekaj. Nie, no nic nie ma. No, to był fake. Czekaj. Dobra. Biorę skrzynię. Teraz patrzę, gdzieś tam coś jest. Czekaj. Nie, no nic tu nie ma. Tam coś jest? Nie. Myślałem. Nie no, tu nic nie ma. Tu nic po prostu nie ma. A, czekaj. Co jest? Nie wiem, co to jest, ale ja stąd idę. Ej. Jeszcze potwory mi wyszły, no ja pierdzielę. Dobra. Chyba się zbagował, bo idzie w jakąś drugą stronę. Ale tam było jakaś, nie wiem, tam było coś czarnego, ale to był jakiś piasek. A nie, piasek nie jest czarny, od kiedy on jest czarny piasek? Dobra. Nie wiem. Nie, nic tu nie było. Dobra, czekaj. Nie, kuźwa, coś tam stoi. Nie, nie, ja spieprzam. Ja kuźwa spieprzam. Jezu, tam coś jest, ja pierdzielę, ja pierdzielę. Tam coś jest, tam coś jest. Jakieś gówno twarde. Sraki wyszło z kibelka. Fuck. Ej, ale co to było? Czekaj, czekaj. Jezus Maria, co to tam jest? Dobra, nic nie ma. Jeszcze może to na nagraniu chwycę coś. Ale nic tu więcej nie ma. A więc dzięki, nie wiem, czy tam widziałam, można sprawdzić na odcinku, czy tam coś jest dokładnie i obejrzę do końca, także no. Pa, pa, klopsy.